Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Mamy sobotę. Wstałam dzisiaj wcześniej. I co mówię? Pójdziemy do lasu, zobaczymy, czy są grzybki. Oczywiście mój podręczny zestaw jest ze mną. Nie spodziewam się aż takiej ilości grzybów, żeby zapełnić tą torbę i te worki, bo wiadomo, na co one są. Ale wiaderko wzięłam ze sobą, nożyk też jest ze mną. I patrzcie na to, pierwsze kurki, które zauważyłam. Więc zabierzemy. Fajnie, cieszę się. Padało trochę ostatnio. No i mam nadzieję, że na jajecznicę coś zbiorę. Kolejna sprawa, którą Wam chciałam dzisiaj pokazać. Przedstawię Wam pewną osobę, która ze mną pracuje. Ma na imię Marianka. Jest wspaniałą kobietą. Ona kilka miesięcy mnie namawiała do tego, żebym zaczęła nakręcać filmiki i pokazywać. Pokazywać to, co robię, bo ona wiedziała, co ja robię, że chodzę i sprzątam lasy. I powiedziała: Agnieszka, skoro pan tata, czyli Boguś, serdecznie cię pozdrawiam, Boguś, ciebie zaraził, mówi, to może ty kogoś zarazisz. Pokazuj ludziom, co robisz. I tak mnie męczyła kilka miesięcy, słuchajcie, no i mnie wymęczyła i zaczęłam pokazywać to, co robię, tak? Może kogoś zarażę. Ale jedną właśnie z osób, którą zaraziłam, jest Marianka. Jest to pani, która pracuje ze mną, tak jak mówiłam wcześniej, ze mną i z Madzią. Pracuje u nas na zlecenie i jest wspaniałą, wspaniałą kobietą. A zaraz zobaczycie, jak i co ona robi, będąc u siebie w domu w Olsztynie weekendowo. Dużo robi, naprawdę dużo robi. I ja ją zaraziłam tym właśnie. No nic, sami spójrzcie, jak to się przedstawia u Marianki, a ja idę na grzybki.
Dzień dobry. Wychodzę z pieskiem na spacer i taka u mnie sytuacja, że ja oglądam filmiki Agnieszki z Sulejówka, komentuję i również podziwiam ją. Jest to moja koleżanka z pracy, więc bardzo ją wspieram. Bardzo jest dla mnie jakimś wzorem, co ona robi, bo to jest coś niemożliwego dla mnie. Pierwszy raz się spotykam z taką osobą, ale postanowiłam też Postanowiłam też wziąć woreczek i chodzę z pieskiem do lasu i coś nie coś zebrać. Zobaczę, bo zawsze też biorę reklamówkę, coś tam włożę do tej reklamówki. No ale postanowiłam pokazać Agnieszce, bo ja jej tak się chwalę, że no ja też tam przy domie wychodzę do lasku i zbieram i Agnieszka mówi, nagraj to, co robisz, bo chciałabym zobaczyć. No i dzisiaj się zdecydowałam, będę patrzeć, jakie to tu u mnie też jest miejsce. Widzę pierwszą buteleczkę, jest ciężko się do niej dostać, bo tu jest bardzo takie zagęszczone, ale oczywiście ją zabiorę, tak jak to robi Agnieszka. Wszędzie dociera, więc to jest moja pierwsza buteleczka do takiego woreczka. I idę dalej. Idąc dalej, widzę chyba więcej rzeczy, ale stara puszka, popatrzcie, jaka zardzewiała. I jest i buteleczka. O, jest i mała buteleczka. Jest i większa buteleczka. Jest i taka buteleczka. Agnieszka to ona już wie, jakie to buteleczki. Ja się dopiero zapoznaję z nimi. I dopiero co? O, i małpeczek. Też jest taka ścieżka do mnie, koło mnie. Więc każdy sobie idzie ścieżką i pija. I rzuca. Oczywiście. Tyle jest śmietników przy drodze. Wszyscy mają powystawiane pojemniczki przy domkach, bo to są domki rodzinne. Ale po co? Wypić trzeba i trzeba pod drzewko. Poszłam troszeczkę dalej. Jest takie koło mnie miejsce, bo to lasek. Zobaczcie, piękne miejsce. Jak czyściutko. Jestem zdziwiona, bo kiedyś szłam i tu tyle leżało butelek. Po prostu sama się dziwiłam. Boże, co to? No tylko nakrętki leżą. Ale jest torba taka. Ale zobaczcie, u mnie jest tak. Nie to co u Agnieszki. Nie ma. Po prostu ona musi swoje worki, swoje.
Swoje siły, swoje, wszystko swoje. Więc ja zabiorę. Oczywiście jest skarpetka, nie mam rękawic, tak jak Agnieszka, z sobą, ale torbę schowam. Jeszcze sobie nie radzę z tym wszystkim, żeby dwoma rękoma, tak jak Agnieszka, sprytnie to wszystko chowała. Ale po prostu pięknie, prawda? Koło mnie będę tu przychodzić i patrzeć, obserwować. Zobaczcie, każdy sobie siada, kamieniek. To by się przydało w lesie, właśnie przy takim, jak Agnieszka sprząta, miejscach, które siedzą, imprezują. Bo można, bo fajnie jest w lesie posiedzieć. Ale proszę, woreczek wisi, kamienie do siedzenia. No jestem zdziwiona, że tak ładnie czyściutko tutaj przy mnie, niedaleko, niedaleko, bo ja nie wchodzę tak głęboko w las, tylko po prostu sobie takimi brzegami pod laskiem, bo tak mieszkam i czasem właśnie te buteleczki zbieram. I mówię, przyjdę na to miejsce. Jestem zdziwiona. Bardzo fajnie, ładnie. Już wracam. Mam taki malutki woreczek, po prostu niedużo, naprawdę. Agnieszka to wory, ale chwila, tylko tak po prostu wyszłam na spacerek z pieskiem i tak jak Agnieszka, wezmę worek, wrzucę coś do worka, bo czasem ta reklamówka jest za mała, ale dzisiaj jest fajnie, koło mnie czyściutko, było mniej, ale coś tam niosę. Wrzucę to oczywiście do swojego śmietnika, no bo gdzie?
I co, kochani, brawa dla Marianki. Powiem wam, że Marianka jest na emeryturze. I nie na tej wcześniejszej emeryturze, tylko na tej ustawowej, zasłużonej emeryturze, gdzie jeszcze u nas pracuje w ciągu tygodnia, tak jak wam wspominałam, na zlecenie. I co, kochani, bez względu na wiek można tak wiele zdziałać. Super. Co weekend Marianka właśnie jest w Olsztynie w swoim rodzinnym domu i sprząta swój pobliski las. Wspaniale, wspaniale, brawo, brawo dla Marianki. Naprawdę. Ja bardzo się cieszę, że poznałam Mariankę. Super, bo mnie bardzo mocno motywuje do działania. Tak samo jak i wy, kochani widzowie. A ja wam pokażę, jak sytuacja się u mnie przedstawia. Chyba trafiłam na jakieś pole kurkowe. Czekajcie, czekajcie, zaraz wam pokażę, bo ja sobie tak dalej spaceruję. Zobaczcie na to. Jakie piękności tutaj rosną. Spójrzcie. Zobaczcie te piękności tu.
Patrzcie na to. Tu chyba zwierzyna rozdeptała, ale zobaczcie. Piękne, dorodne kurki. Tu chyba też zwierzątko jakieś rozdeptało. Tu są kolejne. Tam są kolejne. Zobaczcie, ile tego jest. A tu, poczekajcie delikatnie. Zobaczcie, jakie kurki. Pieprznik jadalny to się nazywa, ale ja zawsze używam tej potocznej nazwy kurki. No, a tutaj zobaczcie, muszę delikatnie. Patrzcie, jakie piękności. No i co? Jajecznica będzie. Na pewno jeszcze się zapewne podzielę z Madzią i z mamą, znając życie. No nic, ja działam. Śmieci. O, patrzcie to, patrzcie, jakie cudo. Ojejku, i tu jeszcze mech i taka piękność. Co wam miałam pokazać, kochani? A, no takie dorodne kureczki znalazłam, kilka sztuk po drodze. Śmieci nie mam za dużo. Mam oczywiście szklana pułapka, tak, musi być. Las bez małpki to nie las. I trochę mam zmieszanych tutaj. Jakieś pojedyncze folie na szczęście, żadnych butelek nie było. Więc śmieci nie jest tak dużo, póki co. Ale zobaczymy, co będzie dalej. No i co, kochani? Marianka zarażona pozytywnie. I działamy, co? Działamy w całej Polsce. Ja wam wszystkim osobom sprzątającym dziękuję za to. A tutaj mamy zapłatę, kochani, za to, co robię w lesie. To zwrotna złotówka sobie leży w lesie. Ciekawe, jak długo tu leży. Na szczęście, aha. I sami widzicie, co się dzieje. Czyli już trochę tu leżała. Niestety ją musiałam kiedyś pominąć, jak sprzątałam ten las. No nic. Idę dalej. A grzybków mam już troszkę. Cieszę się bardzo. Piękna pogoda jest, piękny jest las. I miałam jakieś 20 minut temu spotkanie z sarną. Stanęła, patrzyła się na mnie. Fajnie. Piękna sarna. Jedna. Ciekawe, gdzie jest jej rodzinka, ale na pewno gdzieś tu w lesie. I dzięki temu, że sprzątam te lasy, może sobie biegać bezpiecznie, bo co zobaczę, to zabieram, o czym doskonale wiecie. A ja idę dalej.
Szukając grzybków, zobaczyłam ten dół i słuchajcie, weszłam do niego i powiem wam, że tu jest bardzo dużo szkła. Zaraz wam pokażę, ile już mi się udało nazbierać z tego miejsca. Zobaczcie, stare szkło, widać, że to jest stare, prawda? Z. Jakaś orężadówka, ale ogrom takich szklanych pułapek, jak ja to nazywam. Zobaczcie. Jakieś żelastwo. Kurczę, sporo tu tego jest. Żuczek sobie spaceruje, a tu taki materiał. Oj, coś czuję, że jakbym... Nie mogę tego wyciągnąć. Och, kurde. Coś, nie wiecie co, ja to muszę uciąć zaraz scyzorykiem. Jakbym tutaj przyszła i pokopała, to chyba tutaj jest tego dużo, dużo więcej. Patrzcie to. Kurczę, masakra. Tu jest jakiś, o, filtr? Co to jest? Nie wiem. No nic, rozejrzę się tutaj i zobaczymy. To do zmieszanych, więc zmieszane mam tutaj. Butelkę noszę tą jedną. Znalazłam też jeszcze starą jakąś aluminiową. O, po dezodorancie, deodorant był. Dobra, to też włożę żelastwo do tego, a to do zmieszanych. Czyżby to było jakieś kolejne, słuchajcie, wysypisko starych rzeczy? No nic. Ale trochę grzybków po drodze też znalazłam. O! Plastik. Co jeszcze tutaj coś widziałam przed chwilką? A, zobaczcie. No nic. Pozbieram. I idę sobie dalej spacerować. Minęły, kochani, jakieś dwie chyba, albo i 2,5 godzinki mojego spaceru. Zaskoczyła mnie Ta ilość szkła, którą znalazłam. Tu te zwrotne, jakieś metale. No i zmieszane kurki, dorodne, piękne, znalezione. Ja się bardzo cieszę, na jajecznicę będzie i to taką konkretną. Może nawet dla dwóch, trzech osób, ale są naprawdę piękne. Ja się na dziś dzień z Wami będę żegnać, kochani. Las generalnie jest naprawdę bardzo czysty, co mnie cieszy. Tych zmieszanych jest trochę, jakąś, zobaczcie, dętkę jeszcze znalazłam. No i co, ja uciekam. Życzę Wam, kochani, cudownego weekendu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. I co? Brawo dla Marianki po raz kolejny. Działajcie, kochani. Ja całym sercem jestem z Wami. I co? Subskrybujcie kanał, jak Wam się podobało. Niech fala idzie, zarażajmy pozytywnie. Uświadamiajmy, bo to jest najważniejsze. I do zobaczenia, kochani. Oczywiście z lasu. Papa. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki przesyłam wszystkim. Papa. Dogrywka, kochani. Przyjechała do mnie Madzia. Poszliśmy jeszcze do mojego lasku dzisiaj na spacer. I zobaczcie. Tą torbę dopiero co opróżniłam u siebie w śmietniku, ale mówimy, a pójdziemy sobie na spacer. Wszystko jest zmieszane. Zaraz to opróżnimy na śmietniku. I to jest tylko z mojego lasku. Tak sobie chodzimy przy drodze i to posprzątałyśmy, ale spójrzcie na to. Ktoś zostawił jeszcze dodatkowo taką budowlankę. A to wszystko w moim lasku. To jest jakiś dramat. Kiedy ja tu byłam? Przedwczoraj. I mamy nowość. I się pojawiło tyle. Hybryda, jak widzicie, piękna. Madzia wróciła. No, ja się bardzo cieszę. I pomaga mi. Grzybki dostanie w nagrodę. Te, które wcześniej nazbierałam, co pokazywałam Wam na filmiku. Oczywiście też dzisiejszym. Pozdrawiam Was, kochani. Dobrego weekendu. Buziaki. Tego, kochani, jeszcze nie grali. W moim lasku ktoś zawiesił tą przykrywę od WC na drzewie. Ja Wam pokażę, jak to się przedstawia z daleka. Patrzcie, drzewo i przykrywa od WC.
To jest na wysokości jakichś 2 dobrych metrów. Tego jeszcze nie grali.